W sobotę szesnastego lipca na obiektach Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu odbył się wakacyjny turniej amatorskiej siatkówki plażowej. Udział w nim mógł wziąć każdy chętny. Z tej możliwości skorzystało osiem drużyn. Było sześć męskich składów i dwa żeńskie. Z panami zacięcie rywalizowały Julia Wziątek i Natalia Grzelczak oraz Róża Rosołowska i Nikola Popis. Drużyny zostały podzielone na dwie grupy rozgrywkowe. Po dwie najlepsze pary z każdej grupy zmierzyły się w meczach półfinałowych, a następnie w meczu o trzecie miejsce i w finale. O trzecie miejsce naprzeciwko siebie stanęli duet Leszek Wójtowicz i Roman Murawski kontra Kacper Orzechowski i Patryk Klimowicz. W tym starciu lepsza okazała się młodzież. Patryk i Kacper wygrali dwadzieścia jeden do ośmiu. W meczu finałowym zmierzyły się duety Robert Skórnicki i Rafał Gogacz kontra Janusz Rdułtowski i Maciej Łuczyński. Tu lepsi okazali się Robert i Rafał, wygrywając dwadzieścia jeden do szesnastu i to oni stanęli na najwyższym stopniu podium. Drugie miejsce przypadło duetowi Janusz Rdułtowski i Maciej Łuczyński. Na najniższym zaś stopniu podium stanęli Kacper Orzechowski i Patryk Klimowicz. Czwarte miejsce zajęli Leszek Wójtowicz i Roman Murawski. Dla duetu Skórnicki-Gogacz to kolejna wygrana w turnieju siatkówki plażowej. Team powtórzył wynik sprzed roku.
Finał, wiadomo, rządzi się swoimi prawami. Graliśmy z mocną parą. Janusz na co dzień siatkówka, druga liga, K K S, także mocny zawodnik. No ale udało się. Zagraliśmy swoje. Turniej zweryfikował. <laughs> Udało się kolejny raz stanąć na najwyższym podium.
Po prostu lubimy grać, spotykamy się z chłopakami właśnie wieczorami, po południu, po pracy. E, tak spędzamy czas tak naprawdę. E, korzystamy z fajnej pogody, mamy boiska dostępne, e, bardzo fajnie przygotowane. Tak więc po prostu to jest nasz wolny czas, który lubimy po prostu tak spędzać i, i dla nas to jest n- najlepsza zabawa.
Organizatorem wydarzenia było Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu przy wsparciu gminy Kozienice. Cały turniej poprowadził i nagrody najlepszym wręczał Piotr Łapiński. Jak co roku bogatą ofertę zajęć sportowych przygotowało na wakacje Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu.
Wykorzystujemy nasze wszystkie obiekty, czyli korty tenisowe, pływalnie, bieżnie, jeziorko. Także mamy zajęcia zorganizowane dla dzieci i dla dorosłych. Rajd Nordic Walking, nauka gra w tenisa, piłka siatkowa, też dwa turnieje dla amatorów oraz no, i takie reprezentacyjne imprezy, triatlon dwudziestego pierwszego sierpnia.
Tak więc w wakacje z Kozienickim Centrum nie sposób się nudzić. Szczegółowe informacje o poszczególnych zajęciach zainteresowani znajdą na plakacie zamieszczonym na stronie w w w kropka kaceris kropka p l oraz na Facebooku.
W sobotę trzydziestego lipca w Kozienicach rozegrany zostanie czwarty i zarazem ostatni etap sześćdziesiątego piątego Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego dookoła Mazowsza. Start i meta zlokalizowane są na ulicy Legionów. Jako pierwsi na trasę wyścigu wyruszą amatorzy, uczestnicy Mistrzostw Gminy Kozienice, Mini Mazowi i Mazowi Masters. Ich starty zaplanowano odpowiednio na dziesiątą czterdzieści pięć i dziesiątą czterdzieści sześć. Zawodnicy startujący w Mini Mazowi i Mistrzostwach Gminy mają do pokonania ponad trzydzieści jeden kilometrów. Kolarze startujący w Mazowia Masters sześćdziesiąt trzy. Ceremonia wręczenia nagród dla najlepszych rozpocznie się około trzynastej trzydzieści. Po amatorach na trasę wyruszą zawodowcy. I tak na godzinę dwunastą zaplanowano zbiórkę zawodników przy krytej pływalni Delfin. dwadzieścia minut później ma rozpocząć się prezentacja ekip. Na dwunastą pięćdziesiąt pięć zaplanowano start honorowy, a na trzynastą start ostry. Ceremonia zakończenia wyścigu ma rozpocząć się około godziny siedemnastej. Etap czwarty to pięć pętli o długości ponad trzydziestu trzech kilometrów każda. W sumie kolarze mają do pokonania trasę liczącą sto sześćdziesiąt siedem kilometrów. W tym roku w związku z remontem ulicy Piastowskiej w Aleksandrówce trasa wyścigu została zmodyfikowana. Z Kozienic wyjadą ulicami Wójcików i Radomską, następnie przejadą przez Aleksandrówkę, Stanisławice, Działki Brzuskie, Stanisławów, Ursynów, Brzuzę, Sewerynów, Nowy Łuczynów i wrócą do Kozienic. Ostatnie kilometry wiodą przez ulicę Hartową, Głowaczowską, Sportową, Warszawską z metą na Legionów. W czasie trwania wyścigu w sobotę trzydziestego lipca kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami w ruchu. Szczegółowy program i mapy z trasą przejazdu zainteresowani znajdą na stronie w w w kropka dookola mazowsza kropka p l. Organizatorami wydarzenia są Gmina Kozienice oraz Mazowia Team, a partnerami Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu oraz Kozienicki Dom Kultury.
Uwaga, ważna informacja dla miłośników pływania, jazdy na rowerze i biegania. Trwają już zapisy do Enea Kozienice Triatlon. Jedna z największych i najlepiej zorganizowanych sportowych imprez w naszym mieście odbędzie się w niedzielę dwudziestego pierwszego sierpnia na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Kozienickim Jeziorem. Wystartować może każdy, indywidualnie lub w sztafecie. Dla dzieci i młodzieży akwatlon, pływanie i bieg. Do wyboru dwa dystanse. Super sprint trzysta siedemdziesiąt pięć metrów pływania, dziesięć kilometrów jazdy rowerem i dwa i pół kilometra biegu. Oraz sprint siedemset pięćdziesiąt metrów pływania, dwadzieścia jeden kilometrów na rowerze i bieg na dystansie pięciu kilometrów. Wszystkie niezbędne informacje zainteresowani znajdą na stronie triatlon kozienice kropka p l. Tam trwa już rejestracja zawodników. Zgłoszenia będą przyjmowane do siódmego sierpnia. Rzuć rękawice potrójnie trudnemu wyzwaniu. Zapisz się już dzisiaj. Liczba miejsc ograniczona. Enea Kozienice Triatlon. dwudziestego pierwszego sierpnia. Musisz tam być.